Hej, cześć, witam was z tej strony Neskot. Dzisiaj witam was w grze Layers of Fear. Jest to gra polskiego studia, po prostu gra, która dostała niesamowite oceny, bardzo się wszystkim spodobała. Zobaczymy dlaczego, ja naprawdę jestem ciekawy. Słyszałem, że jest dobra, Eleven polecał, więc nie ma co narzekać, będziemy grali. Ja jeszcze w to nie grałem, odpaliłem sobie tylko początek, żeby zobaczyć, jak mi działają F P S-y, więc no właśnie. I tak, jeżeli, jeżeli trzeba będzie coś tłumaczyć, a wiem, że trzeba będzie coś tłumaczyć, bo ta gra jest podobna do Amnezji, a tam w Amnezji było dużo kartek, tutaj też jest dużo kartek zapewne, tutaj jest pewnie dużo gadania, tutaj jest pewnie dużo ogólnie wszystkiego, więc ja postaram się, ale nic nie obiecuję, przetłumaczyć to, co tam jest. Jeżeli mi się to nie uda, to wtedy napiszę wam, że mi się nie udało. <laughs> No, albo zobaczycie zresztą. Dobra, zaczynamy, klikamy New Game i lecimy z tym koksem. Co to będzie? Ewentualnie dam, na, dam, dam wam napisy, żeby nie psuć wam filmiku.
Oh, God. The torment I have to endure. I still hear the scratching in my head. Deeper and deeper, and my hands cut so many times on broken bottles, each night drowning in a cold sweat. But there is a way. Way to bring back what life took from me, the only precious thing.
Dobra, w sumie powiem wam tak, ale ładna grafika, szty w dupę, naprawdę. Ale nie, bo tak nie zwracałem uwagi wcześniej na to, ale naprawdę, ty, popatrzcie, ładna grafika jest, o, tu, tu coś się pojawiło. Dobra, dowiedzieliśmy się w skrócie, wow, jakie ładne tekstury, jaki ładny model trzy D, no po prostu amazing. Dowiedzieliśmy się, że... Yy, świat odebrał mu jakąś jedyną ważną rzecz w jego życiu i, i tą, tą rzecz chciałby od, od, odzyskać, tak? Kaganiec dla psa. Dobra, czy to kaganiec to chyba nic dla mnie ważnego, tak mi się wydaje. E, Ja nie wiem, jak mi w tej grze pójdzie granie ogólnie, bo jednak e, ja w Amnezję jakoś nie przepadałem za tą grą, tak wam szczerze muszę powiedzieć. I co chyba było widać, bo chyba tego nie nagrałem, tak? Znaczy to jeżeli, jeżeli znacie mój kanał, to wiecie, że nie nagrałem Amnezji. Co to jest? To jest po prostu zwyczajne... E, od, ten, wytentegowanie, jak to się nazywa? Wypowiedź krytyków na temat otwarcia galerii. I to, to tyle co... O, tam coś się stłukło. A dlaczego tam się coś stłukło? Szczur, dobra, szczur, ale tego to... Bo można się spodziewać, że coś stłukł, bo przecież jest to jakiś tak widoczny bardzo stary dom, tak. Co, wszystkiego się można w takim domu spodziewać. Jakie ładne odbicie światła. No nie, ja będę się grafiką zachwycał, no. Robię teraz się w trzy D, w szkole się uczę i teraz będę się zachwycał grafiką po prostu. No po prostu amazing, naprawdę. O, nawet popatrzcie, jesteśmy człowiekiem, no. Tego myślę... O, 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 teraz będzie lepiej widać człowieka. Bardzo brzydki człowiek, bardzo rozpikselowany człowiek w środku. O, butelka z perfumami. Jaka ładna butelka z perfumami. Kuźwa, jakie to wszystko jest ładne, no. O, Below knee, e, jakaś to jest chyba recepta od, od, od lekarza jakiegoś albo coś takiego? Below knee, nie wiem, nie wiem. How the hell did, how, how the hell did they, e, they, they, did, Jezu, jak trudno rozpisać, to na pewno jest coś od lekarza, bo lekarze piszą tak, że ich się rozczytać nie da, więc <laughs> no niestety, ale musimy to potwierdzić, tak? O, to wam mogę chyba przeczytać, poczekajcie. Najpierw sobie tak na szybko przeczytam. E, jeżeli naprawdę zależy ci na tym pokoju, może powinieneś e, patrzeć, gdzie zostawiasz klucze. Zaniosłem je z powrotem do twojego, do twojego biura, tak? Mi, miłego dnia po prostu, tak, miłego dnia. Dobra, czyli wiemy, że klucz mamy w jego biurze, a jego biuro zapewne jest na górze. Ale się zrymowało, ta rymowanka mała. Wyszła mi normalnie jak... No, dalej chyba nie, nie dam rady zrymować. No ale dobra, poczekajcie, co to jest? Tutaj mamy wiaderko jakieś. Tutaj coś jeszcze może jest ładnego, co mogę... O, drzwi. Dobra, drzwi mogą akurat być. Drzwi mi pasują. Eee... Gra ma podobno niesamowitą, niesamowicie fajną fabułę. What? Czy... Aha, ja z tamtej strony otworzyłem, dobra. Tu mamy czajniczek, tu mamy jeszcze jakieś szafeczki, które są zamknięte. Tu jest jedno otwarte, widzę. I mamy szkło, no tak, bo to bo przecież szczur rozbił nam ten. Tu coś jeszcze jest, ale tu chyba nic w takich miejscach chyba nic nie znajdziemy, tak mi się wydaje. Nie możemy skakać, więc, więc gra jest do dupy zwyczajnie, tak? Nie da się skakać, gra jest do dupy, no to jest jednoznaczne przecież, hello. Przecież każdy o tym wie. Według mnie jak w grze nie da się skakać, to jest do dupy. Ja przynajmniej mam takie, takie, nie no dobra, żartuję. Ale Wiedźmin dwójka mi się na przykład nie podobał, dlatego że nie dało się tam skakać i mały murek robił to przeszkodę. Nie, ogólnie takich gier nie, nie lubię, naprawdę. Możemy zagrać na pianinie? Ja... Ja gram lepiej. Ale i tak, i tak, dlaczego to się zamknęło? Mogę to... A, zamknęło się całe pianino, okej, chyba się nie podobało. O, nuty. Chyba się nie podobało dlatego kogoś, kto jest jeszcze w tym domu, to, że... To, że ja nie umiem grać na pianinie. Albo próbowałem grać na pianinie.
Stumbling all around, stumbling all around, stumbling all around. So funny, stumbling here and there, stumbling everywhere, and I must declare,
Galactic Grand Opening in Flames, czyli co? Mam zrozumieć, że się spaliło, tak? E... A nie, sorry, to jest Department Store Kills... E... Spalił się budynek... E... Departament. Departament to mi się od razu kojarzy z departamentem, tak? W sensie jakimś tematu jest store, czyli sklep. Sklep departamentu. dwieście czterdzieści trzech ludzi uszkodził, w sensie zranił, trzydziestu siedmiu ludzi zabił. Ten nieszczęsny ogień, płomień, whatever, bandaże, ładne bandaże. Czy my możemy tutaj cokolwiek podnieść? Lustro rozbite, no. Czy my mamy latarkę? Ej, bez jaj, my mamy latarkę, a ja jakoś tej latarki nie widzę. Wyglądało przynajmniej, i wyglądało przynajmniej, jakbym miał latarkę, tak? Może, może jej nie mam, nie wiem.
Do Narni się raczej tędy nie dostaniemy, więc nie ma co próbować. Dobra, okej. Okej. E, nie ma się nie ma co próbować. Dlaczego? Czy tutaj też były szczury? Czy tu wszędzie są szczury? Czy, czy ta gra opiera się na szczurach? Czy tam może jeszcze iść nie będę? Tu mamy obraz. Na początku jeszcze było coś napisane, że jeżeli obraz jest narysowany, jeżeli jest rysowany z emocjami, że tak powiem, to wtedy to nie jest obraz, e, obraz tego, który siedzi, a obraz tego, który maluje. <laughs> Chyba tak to dobrze zrozumiałem, mi się wydaje. O, czerwony kapturek i wilk. Czerwony kapturek rozmawia z wilkiem. Czerwony kapturek został pożarty przez wilka. Wszystkie wnętrzności czerwonego kapturka wymykają się spod kontroli i wypadają z pyska wielkiego wilka. I krew na ścianie symbolizuje, że najpierw ją rozciachał. Tak. Potem wilk zamienił się w babcię? Czerwonego kapturka? Nie wiem. I czer- wilk przebrany za czerwone... Co? Czy, czy, ja coś źle, czy ja coś źle zrozumiałem? Poczekajcie, no dobra, okej, no idzie do tego, co nie? A, on najpierw rozmawia, dobra. Idzie potem do babci, zjada babcię, to można by chyba tak zrozumieć. Przychodzi czerwony kapturek z koszyczkiem i wilk go zjada, tylko że to jest to troszeczkę bardziej brutalnie przedstawione, możemy powiedzieć, prawda? Więc nie wiem, czy to jest e, plan taki, żeby to ładnie przy, brzydko przedstawić, ale no jest brzydko przedstawione. O, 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 tu coś się rozwaliło. A to jest drewno do kominka, dobra. To ma większy sens. Okej, tutaj chyba już więcej nic nie, nie znajdę, tak mi się wydaje, więc chyba możemy iść... O, tu jest światło, dobrze wiedzieć, naprawdę dobrze wiedzieć. Jak gra jest w ciemności, to o dziwo bardziej się tnie niż jak jest jasno. Znaczy, odwrotnie, znaczy właśnie, no, właśnie, bardziej się tnie jak jest ciemno, tak. A tu jest... Yy, masz problem? Zadzwoń! pięć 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 trzy osiem dwa pięć. Szybko, efektownie i dyskretnie. Chyba firma jakiegoś kurde zabójcy. Nie mamy klucza, no przecież klucz, czy przypadkiem klucz nie miał być w jego ofisie? To, tamto to jest jego office. Dobra, przeszukać szuflady. Mogłem pomyśleć, jakby nie patrzeć, prawda? Mogłem pomyśleć. Czy on kuleje? Czy nasza postać kuleje? Ty, bo możemy jednak biegać. Ty, no ja nie wierzę, ja żebym tego nie zauważył. E, miałem przeszukać szafki, właśnie, tu jest szafka. Tu jest klucz, no właśnie, dobrze wiedzieć, okej. O, i tu jest coś jeszcze. O, w dupę jeża, do czytania dużo! Mój drogi przyjacielu, pozwól, że zadam ci jedno proste pytanie. Czy ty postradałeś zmysły? Rozumiem, że przechodzisz przez trudny okres czasu, naprawdę to rozumiem, dlatego zgodziłem się, żebyś wykonał dla mnie te ilustracje ze względu na dawne czasy, po prostu. Dałem ci na pozór naprawdę proste zadanie. Rysować czerwonego kapturka. No, wydawało mi się, że potrafisz zrobić przez sen, ale to, co dostałem, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Te koszmary... No nie mogę tego dać dla dzieci jako bajki. Nie mam mowy, żebym to wydał i szczerze to żałuję, że zgodziłem się na płatność z góry. Proszę cię, naprawdę weź się w garść. Twój stary kumpel Liam Brickstone.
Brr, co tu już więcej chyba nic nie ma. W takim razie chyba możemy wybrać się do... Brr, do pokoju, który był zamknięty. Nie, sorry, ten klucz prowadził do pokoju, który jest na dole, gdzie e, jakaś ktoś, jakieś coś, jakiś ktoś zostawiło nam ten klucz w ofisie, bo, bo wiedział, że źle robimy, zostawiając klucz gdzieś tam, nieważne. O, ładny, to jest, to jest, proszę was, moi kochani, to jest pracownia. To jest workshop, tak powiedziałem na, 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 zresztą na początku, tak? Pędzle, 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 duża szuflada, duża szuflada, tu też jest duża szuflada, ale wszystko puste, tu są jakieś, e, jakieś cosie, tu mamy sztalugę. Okej. E, tu mamy sztalugę, a tu mamy szafę, która jest niestety zamknięta. Z jakiej racji ona, przepraszam, jest bardzo zamknięta? Dlaczego ten człowiek, którego, do którego w sumie należy tak naprawdę to coś, nie ma kluczy do swojej własnej szafy? Przecież to jest coś dziwne. O, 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 o. E, czy my, a tutaj mogę czegoś coś znaleźć, na przykład w tych pędzlach, czy... Ty, poczekajcie, czy ja mam rozumieć, że ja w tych wszystkich rzeczach, bo to jest jakby przeszukanie, co nie? Tak by mi, tak by mi taka lupa, prawda? Lupa zazwyczaj symbolizuje to, że możemy coś przeszukać, o to jest coś napisane. E, deep... Kuźwa, jak to trudno rozczytać, to to też lekarz pisał, pisał, czy co? Ja nie potrafię tego rozczytać, przepraszam bardzo, nie potrafię. Najwyżej znajdę napisy na necie i dam wam tu, ale ja tego pod... nie potrafię przeczytać, przepraszam. Może tu coś będzie, może w tej szufladce coś będzie, no, wysuń się. Nie ma, no niestety, ale nic tutaj nie ma, no. Dobra. Niestety była trudna kartka do rozczytania. Czy my możemy wyjść teraz z tego pokoju, czy ktoś coś tu zatrzasnął? Nie. Eee, eee, po, poproszę drzwi z powrotem. Czy to jest, są drzwi z jakiegoś, nie wiem, potwory i spółka, czy co, że, że mi to nie działa? Chyba tak, kuźwa, bo z takimi drzwiami to ja się jeszcze nie spotkałem w grze. Przecież to, a, to, czy ja mogę się teraz... Czy tu jest powrót? Nie ma, no zamknęły się drzwi, kuźwa. A śmieciarki przeszły, tak wam szczerze powiem. Nie! Ale... No ty w dupę! To są jakieś jaja, czy ja tutaj się znajdę, czy w tym pokoju? Aaa! Zamknij się. Ale mi ciarki przeszły, ja pierdzielę. To tyle?
Okej. Dobra, było... Póki co jest ciekawie, póki co dobrze się zapowiada. Going in a... Aha, idę w kółko, super. Czy, a poczekajcie, a jeżeli teraz się wrócę, to będzie coś tam, czy... Nie, drzwi się, drzwi się totalnie zamknęły, więc nie ma nawet tam co próbować iść tak naprawdę. To jest jakaś szafka, a w środku jest jakaś notatka. No ty se chyba jaja robisz, grą! William Ho Green pisze do nas, że dostał od nas jakieś brzydkie e, listy. Nie tylko on, ale też jego żona, jego koledzy, jego, jego ogólnie współpracownicy, tak? I on sobie tego nie życzy. Znaczy ja nie wiem, czy to jest ogólnie od naszej postaci, czy ogólnie od kogoś tam, ale on sobie tego nie życzy i jeżeli tak ten ktoś napisał te, te listy, wyśle do niego kolejne listy, to te listy trafią do, do gazety, tak? I, I jeżeli potrzebujemy, albo ta osoba, która napisała ten list, potrzebuje pomocy psychologicznej, to jego asystent może z, jakoś tam pomóc nam w znalezieniu, w znalezieniu tego, tak? E, w znalezieniu pomocy w takim sensie, tak? I no, i on rozumie, że my możemy przechodzić teraz przez, przez trudny czas, czyli że ja, ja rozumiem to tak, że postać, którą gramy, ona straciła żonę, możemy powiedzieć, prawda? I znaczy nie wiem, nie wiem, czy dobrze rozumiem to, co tutaj było napisane, być może coś, coś, poczekajcie, może coś źle zrozumiałem, poczekajcie. Tak, e, on, z tego, co, z tego co ja, ja, ja bym rozumiał, to ten człowiek stracił żonę, a oni, e, a oni, oni zrobili według chyba naszej postaci coś źle i, i on zaczął pisać do tamtych ludzi, że, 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 że źle zrobili coś, tak? Może by tak, ja bym to tak zrozumiał, ja bym to tak mógłbym, mógłbym wam to przetłumaczyć, tak? Według mnie. Dobra, tu mamy skrzynkę, której może na razie nie będę otwierał. Obczaję może co jest w innych jakichś półkach, nie wiem, bo się boję ją otworzyć, bo ona do mnie mówi. Ona do nas perfidnie mówi. Wedding! Invitation for the wedding. Okej, okej, zaproszenie na ślub zwyczajnie, dobra. E, tu nie możemy otworzyć, tu mamy jeszcze szafki, może nie, ale tu jest, czy to śmierć? Nie, już myślałem, że to śmierć. Możemy zapalić lampki, znaczy w sensie te. Czy to się ruszyło? Ej, to się ruszyło. pięć, e, poczekaj, poczekaj. cztery, osiem, pięć. Tu chyba jeszcze będzie jakiś... Czy ktoś zapukał do drzwi? Nie, są zamknięte, hello. E, poczekajcie, cztery, osiem, pięć, tak? Tutaj ile jest tych do otwarcia? cztery, osiem, pięć, dobra. E, cztery, osiem, pięć. O w dupę. O w dupę. Oż.
The thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me. So, will you marry me?
Okej, to były chyba jego słowa do jego żony, że ona jest najpiękniejszą rzeczą na świecie, a na niej nie ma jego napisu albo czegoś takiego, prawda? I, i czy, czy za niego wyjdzie zwyczajnie, tak? To właśnie o to chodziło. Never forget. Okej, pojawiły się kolejne drzwi. Nie możemy niestety wziąć tego pierścionka, więc no, never forget, okej. Dobra, możemy iść tak, by nie patrzeć dalej.
Ała. Okej. Eee, czy my tu mamy, że masz jakieś save'y albo coś? Jest tu jakieś... Jest kontynuuj. Ale nie wiem, czy to będą, będą jakoś save'y, czy nie. I to bym z chęcią szczerze wam powiem, że zakończył odcinek, żeby pokazać wam... Nie wiem, czy tutaj będą jakieś checkpointy, czy tutaj nie będzie checkpointów, nie mam pojęcia, jak to wygląda. Wszystkie jego nowe obrazy zostały wyśmiane, a chociaż kiedyś był naprawdę dobrym e, artystą. Nie wiem, może nasz bohater e, załamał się pod względem krytyki, ostrej krytyki ze strony e, krytyków ogólnie na temat jego sztuki, bo, bo z tego, co się właśnie dowiedziałem, to jego obrazy zostały wyśmiane zwyczajnie przez, przez ludzi, tak? Więc e, nie wiem, czy to jest... E, czy to jest, znaczy to na pewno źle na niego zadziałało, bo to chyba można się domyśleć, tak? To chyba takie coś to by chyba na każdego źle zadziałało. Ten globus wygląda, jakby miał oczy. E, I, i jakimiś trag- tragicznymi zdarzeniami, jakie zda- zdarzyły się w jego życiu, tak? To jest lalka... Lalka! Jezus Maria! Ja pierdzielę. Wiedziałem, że ta lalka podejrzanie wyglądała, ale nie sądziłem, że takie coś się stanie. O kuźwa! Okej. Nie wiem, wolę się tu wrócić, żeby zobaczyć, czy na pewno tutaj niczego nie ma. Okej, te, tego po takiej grze się nie spodziewałem, naprawdę. Okej, dobra. Niesamowite, naprawdę, niesamowite. O, widzę dźwignię. Która otworzyła nam przejście do pokoju, w którym przed chwilką byliśmy. I tutaj zapadliśmy się. What the fuck? Przecież tu była dzi- dziura. I don't get it, seriously, I don't get it. To jest nadz... Zwyczaj dziwne. Nadzwyczaj dziwne, naprawdę, uwierzcie mi, nadzwyczaj dziwne. Dobra, okej. Eee. Ja tu znowu nie... Okej, tym razem się nie zawali, dobra jest. Tu, w takim razie, skoro tu jest tajne przejście po tej stronie... Czy nie, drzwi, poczekajcie, drzwi w takim razie, dobra. Ciemny, długi, w sumie nie, wiecie co, właśnie przeciwne to jest. To jest długi, jasny korytarz, o dziwo, jasny korytarz. I ten korytarz, powiem wam szczerze, au, że zostawię sobie na następny odcinek. Ja mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, że spojrzycie na niego dobrym okiem, że zostawicie łapkę w górę, że polecicie, że udostępnicie, że zostawicie komentarz i powiecie mi, czy przetłumaczyłem coś źle, czy wszystko było ok, czy wam się podobało, i tak dalej, i tak dalej. My się widzimy w następnym odcinku.
Na razie trzymajcie się, do zobaczenia, pa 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 pa, pa i tyle, pa pa.